Siema, witam wszystkich. Ej, spadaj Pixi, to mój odcinek, wynocha.
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you.
Siemanko, siemanko, dzisiaj pogram sobie w samequizy XD. W komentarzu daj znać, czy takie odcinki też ci się podobają, czy może też chcecie, żebym grała w quizy z Pixi XD. No to zaczynajmy. Na początku zobaczymy, czy autor quizu zgadnie, ile mam procent baterii w telefonie, jakby co to mam 10%. Od 0 do 30% niemożliwe, no jak oni to zgadli, to pewnie jakaś czarna magia. O nie, jesteśmy zgubieni, możecie pisać swoje przerażenie w komentarzach. Teraz zobaczymy, czy kosmici zgadną, ile mam lat na podstawie moich YouTube'owych preferencji. W sumie to wszystko, ale lubię śmieszne filmy, no bo ja jestem taka szalona dziewczyna XD. Ja zawsze daję łapki w górę, a wy, czy wy mi dajecie? Jeśli jeszcze nie dałeś, to szybko to popraw, bo jak nie, to poszczujecie Pixi Star. Subskrybuję tylko osoby, które oglądam, więc jeśli dałam ci suba, to czuj się wyjątkowy XD. Mam od 16 do 18 lat, o nie, jesteśmy zgubieni, o nie, o nie, o nie, czy tylko ja jestem tak przerażona? Lepiej szybko wyłączę ten quiz. Przejdźmy do kolejnego quizu, tym razem o mysypy. Zdradzę wam w sekrecie, że Pixi Star była na miniaturce, ech, ta różowa siksa wszędzie się wciśnie. Nikt mnie nie lubi, smutna buźka. Wyłudzam od innych grafy i straszę ich, że Pixi ich napadnie w nocy, jeśli nie dadzą. Choć w sumie teraz to mam całkiem inny status XD. Pozdrawiam Olgę. Nie jestem fejmem.
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again.
O nie, to znowu ona, nie gap się tak na mnie, różowa pindo, idę stąd, nie chcę jej tu widzieć, pa. Teraz sprawdzę, jak dobrze znam Blowa.
Now I see how well I know Blow.
Pchi, jakie łatwe. Pich, nie no serio, co to są za pytanie, no bez przesady.
Brawo widz numer 1, no to brawo ja. No to by było już na tyle co do tego odcinka, muszę już kończyć, bo Pixie każe mi odejść od kompa. Jeszcze na koniec zdradzę wam w tajemnicy, że ja też mam kilka własnych quizów, w tym 3 quizy o MSP, tak więc zapraszam, link do moich quizów będzie w opisie, no to pa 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 pa.
And it's taking me back to the start. We lost everything.